Hej kochani, niestety przegrzał mi się telefon, jeśli chodzi o słaby odkład. Wyłączył się sam, <laughs> wybaczcie, ucięło pod koniec filmu. Chwileczkę odczekaliśmy z telefonem, doszliśmy do temperatury powietrza, taka, która umożliwia mi włączenie telefonu znowu. <laughs> Więc kochani, tylko jeszcze skończymy. Stanęłam sobie w cieniu, patrzyłam sobie właśnie tutaj, jak noszą pyłek. Nawłoć u nas, kochani, nie nektaruje w tym momencie, więc nie liczę na jakiś pożytek nektarowy. U mnie w tym momencie tylko i wyłącznie karmienie. Tu właśnie miałam y, oblocik, plus właśnie ta nasza rodzinka z tym naszym słabszym odkładem. Popatrzcie, jak ładnie noszą pyłek. Tu jest bardzo fajna matula, po prostu mi jej szkoda. Pamiętajcie, ja nie likwiduję matek, które naprawdę są dobrymi matkami. Wszystko robię, żeby je przezimować y, i żeby ze mną zostały. Otworzę sobie szybciutko jeszcze ulik, bo myśmy skończyli tam, co możemy zrobić, kochani, w tym momencie. Jeżeli zrobiliśmy już wszystko, czyli mają jedzenie, mają y, tyle, co potrzeba gabarytów do y, ogrzania. Sprawdzamy y, przede wszystkim, czy obsiadają wszystkie ramki, kochani, na ciasno. Jeśli obsiadają nam ramki na ciasno, tyle ramek zostawiamy. W słabych rodzinach nie dokładamy pięciu węzy dalej, kochani, i y, coś więcej, chyba że faktycznie musimy. Tam nas nie będzie w tym momencie, gdzieś wyjeżdżamy. To wtedy dajmy im trochę więcej węzy, wsadźmy im, kochani, jedzenie, ale też pamiętajmy o tym, żeby ocieplić to porządnie. Tak musi być, tego się inaczej nie da zrobić. Tutaj nie damy rady Wam monitorować ciągle uli, ale jeżeli macie ule blisko, jeżeli macie jak dojść do tego ula, przynajmniej raz na siedem dni, bo w takich rodzinkach po siedmiu dniach dopiero idziemy i sprawdzamy. Więc kochani, tutaj mamy obsiadane wszystkie uliczki na czarno, plus pszczoła, która nam jeszcze będzie zlatywać w tym momencie na wieczór na sto procent nawet ta ramka tutaj z węzą powinna być już w tym momencie obsiadana. Czy coś jeszcze możemy zrobić, jeżeli chodzi o taką słabszą rodzinę, nawiązując do tego wcześniejszego filmiku? W tym momencie, kochani, wydaje mi się, że tyle. Zrobiliśmy wszystko, co możliwe. Za jakiś tydzień idziecie i sprawdzacie, co tam się dzieje. Oczywiście pamiętajcie, małe porcje pokarmu dajemy. Nie dajemy im dużych porcji pokarmu, bo jak nam zaleją za bardzo gniazdo, to w tym momencie matka będzie ograniczona bardzo w czerwieniu, nawet w tym suszu, który dacie, to tam zaleją znowu te komórki, zanim królowa przyjdzie, to będzie problem. Jeżeli już macie to zrobić, to odczekajcie około trzech dni, sprawdźcie, czy ten susz jest zaczerwiony i wtedy podkarmcie znowu y, jakąś niewielką ilością syropu, to wtedy wiadomo, tam już królowa wam nie za, nie, y, tam już wam pszczoły nie zaleją tych komórek, bo tam już królowa zajęła swoje królewskie miejsce, jak się to mówi. Y, co dalej, kochani, możemy zrobić? Nic. Wszystko zrobiliśmy. Dalej się nie martwimy, czekamy na to, co pszczoły zrobią. Teraz ich ruch. Myśmy zrobili swoje, teraz czekamy, co pokażą nam pszczoły. Tak jak mówię, po tygodniu idziemy, zaglądamy, kochani, czy rameczka z węzą, czy z suszem jest zaczerwiona.
Czy jest poprawnie zaczerwiona? Czy królowa znowu ma miejsce do czerwienia? Czy pszczół nam przybyło? Jeśli tak, ile nam przybyło tych pszczół? Czy możemy sobie spokojnie odsunąć wtedy znowu o jedną rameczkę i wkładamy znowu albo węzę, albo susz. Jeżeli mamy susz, kochani, o tej porze roku wkładamy susz, bo nam potrzebna jest pszczoła. Nie praca dla pszczół, żeby je męczyć, czy żeby wykorzystywać woszczarki. Nam teraz jest potrzebna najbardziej pszczoła, kochani. Węzę możemy sobie zawsze dać na kraj o jedną rameczkę więcej, ale susz to jest teraz na wagę złota. Wkładamy susz. Jeżeli znowu mamy, pamiętajcie, dużo pszczoły, mieści nam się, tutaj mamy rameczki na czarno obsiadane. Na czarno obsiadane, kochani, to znaczy, że pszczoła nam zakrywa cały plaster, yy, czy to jedzenia, czy ten ostatni okrywowy, czy on jest obsiadany całkowicie przez pszczoły. To jest wtedy plaster obsiadany na czarno. Nie tam, że mamy dziesięć dwadzieścia pszczółek. To nie jest obsiadany na czarno. Takiej strony w ogóle nie liczymy wtedy. To znaczy, że tam jeszcze nam brakuje bardzo dużo pszczoły, żeby ona była obsiadana na czarno. Ma być ciemno od pszczoły. Wtedy wiemy, że to jest porządny plaster. On ma być czarny, tak jak się to mówi, czarny od pszczoły, więc obsiadany na czarno. Już chyba to najbardziej, wiecie, jeszcze z takim wykrzyknikiem to powiem, no nie? <laughs> Ojejku, czekajcie, kochani, bo mi uciekła myśl, wiecie, jak już zaczynam o czymś gadać dalej, to mi później myśli uciekają. I znowu właśnie, jak mamy susz, kochani, nie dajemy suszu tutaj, ponieważ już mamy zaczerwioną tą rameczkę. Tu będzie jeszcze po siedmiu dniach czerw otwarty, jeżeli były jajeczka. Tu już będzie nam się pewnie wygryzał po tygodniu czerw albo na tej ramce, na którejś, więc tam jakieś komóreczki będą znowu puste, które królowa nam najprawdopodobniej już zaczerwiła. Więc wtedy znowu sobie możemy, kochani, wziąć, czekajcie, to sobie przesuwam, odsuwamy rameczkę, kochani, tą i wkładamy, jeśli nie mamy suszu, najlepiej susz, kochani, wyciągamy, jeżeli nie mamy, to wyciągamy z sąsiedniego ula. Niech tamte nam pomagają, bo tam, pamiętajcie, słaba rodzina to chora rodzina, bo ona będzie znosić choroby, kochani. Tu się szybciej będą rozmnażać choroby, bo przyniosą sobie mniej jedzenia, będzie mniej do ogrzania, więc ona jest najbardziej narażona na choroby, kochani. I tego się trzymajmy. Jeżeli mamy drugą silną rodzinę, kochani, to wykorzystajmy jej potencjał dla dobra jednej i drugiej. One muszą współpracować. Więc nie skazujmy wtedy tej rodziny, że tu wkładamy węzę, tylko węzę dajmy do tej silnej, która sobie świetnie radzi, a od tej silnej, kochani, weźmy susz do tej rodziny i wkładamy susz znowu tutaj. Jeśli mamy wszystkie słabsze rodziny, no to wiadomo, kochani, współpracujemy wtedy pomiędzy sobą. Nie pszczoły, tylko pszczelarz pszczoły. Wkładamy znowu węzę pomiędzy te rameczki i znowu ocieplamy i podkarmiamy w tym momencie, ze względu na to, że muszą mieć jedzenie, żeby odbudować węzę, a jedzenie będzie powodować, że będzie im się opłacało wyciągnąć swoje ręce i harować po to, bo te komórki muszą być zapełnione, spichlerz musi być. Więc my będziemy je mobilizować, że one będą chciały nam szybko, pomimo tego, że nie ma pszczół w ulu, że będą nam chciały szybko odbudować komóreczki. Jeżeli nam odbudują te komóreczki, no to królowa znowu zaczerwi i znowu wtedy, jak będziemy widzieć, że są zaczerwione, dajemy im znowu jedzenie I sprawdzamy znowu po paru dniach, czy należy poszerzyć gniazdo. Jeżeli tak, robimy dokładnie do momentu, przypuśćmy, liczmy, że będziemy robić tak, no liczmy do końca sierpnia. Umawiamy się, że się patrzymy do ula, jeżeli chodzi o zalewanie gniazda w takim ulu, na koniec sierpnia. I wtedy Wam powiem, co dalej ja bym zrobiła, jeżeli zobaczę, jak bardzo mi się rozwinęła ta rodzina. I wtedy, jeżeli wy macie, podobnie jak ja, cztery rameczki czy pięć rameczek, ale ta piąta jest taka bidusia, tam nie ma pszczół, to kochani liczmy, że mamy cztery. Ja to, to może też być właśnie taka bidusia, u mnie jest zatworomata, ale u Was może to być właśnie ta węza, czy taka ramka z suszem pusta. I wtedy, kochani, umawiamy się. Ja Wam pokazuję, co ja robię, a Wy podejmujecie decyzję u siebie. Pamiętajcie tylko, że jeżeli już dochodzimy, kochani, do około dwudziestego, dwudziestego piątego sierpnia, przydaje się jak najwięcej jajeczek, wkładajmy susz. Później, kochani, jeżeli macie taką możliwość, to kupcie wiadro inwertu, żebyśmy tą pszczołę, która nam się wygryza w tej słabszej rodzinie, nie męczyli już cukrem, żeby nam przerabiała cukier, tylko żebyśmy dali jej inwert. Inwert troszeczkę mniej wymaga spracowania pszczoły, mniej tam muszą przetworzyć tego cukru, czy tam rozłożyć tego cukru, on już jest bardziej jako pasza dla pszczół, jest łatwiejszy w trawieniu, one mają mniej, wiecie, ingerencji swoich sił i wtedy zalejemy gniazdo na zimę inwertem i w ten sposób odciążymy. W tym momencie karmimy cukrem, przypuśćmy, jeden do jeden, ze względu na to, że to bardziej pobudza matkę do czerwienia. To jest ta imitacja nektaru. Może troszkę bardziej spracowujemy pszczoły znowu, ze względu na to, że one jednak ten syrop cukrowy muszą odparować. To jest bardzo dużo wody. Możemy zrobić na przykład dla słabszej rodziny trzy do dwa, nie jeden do jeden. Dajmy trzy do dwa proporcje. To już jest gęściejszy syrop, jest tam trochę mniej wody, więc jak się to mówi, troszeczkę wody im weźmiemy, trochę tej pary odciągniemy, ale i tak będą musiały rozłożyć ten syrop cukrowy na cukry proste, więc ta praca ich nie ominie. Jednakże na cukier one mają po prostu fioła. Na pewno będą lepiej pracować niż na inwercie. Ale tutaj kończę marudzenie. Pamiętajcie, spotykamy się za dwa tygodnie i sprawdzamy, co u tych babek jest i jak sobie radzimy. Sprawdzamy mniej więcej raz na siedem dni, nie przeszkadzamy pszczołom po międzyczasie. Rameczka z suszem lub rameczka węzy do środka, ocieplamy, karmimy i podziwiajmy je, kochani, ale tylko od tej strony wlotka. To, co się dzieje o tej porze w ulu, to już jest ciężka ich praca i nie bałagańmy im, nie sprawdzajmy niepotrzebnie rameczek, czy tam królowa czerwi, czy nie czerwi, bo będziecie słyszeć, wy macie się tak zachowywać w tym ulu, żeby królowej nie zgnieść. Jak macie takie ruchy mieć, kochani, jakby w zwolnionym tempie, żeby na sto procent królowa była, żebyście na drugi dzień nie martwili się tam, a sprawdzę, bo może zgniotłem królową. Pamiętajcie, to jest ważne. Tutaj musicie mieć szlachetne ruchy, kochani, królewskie, takie delikatne, bo tu królowa jest na wagę złota.
Jeżeli się martwicie, że coś się może stało, to podchodzimy wieczorem do ula i kochani, wystarczy, że tutaj będziecie patrzeć. Będą tak pszczoły chodzić, szukać, coś się będzie działo, a w ulu będziecie słyszeć takie buuu, to znaczy, że zgnietliście królową. I nic nam nie pozostaje, jak na drugi dzień otworzyć ul, sprawdzić, czy nie ma tam mateczników ratunkowych. Jeżeli są, poddajemy od razu królową, pamiętajcie, czerwiącą ze sprawdzonym czerwieniem, z żadnej jednodniówki. Yy, tylko, kochani, jeszcze nie pomylcie takiego buuu z takim brrr, które jest odparowaniem pokarmu, bo wyście właśnie dali im pokarm i one muszą tą parę wodną usunąć. Tu musicie, pamiętajcie, nasłuchujemy się tego, co pszczoły nam mówią i w jaki sposób. Bo to jest tak jak z człowiekiem. My dobrze wiemy, kiedy jest smutny ktoś, jak mówi, kiedy jest radosny i kiedy jest wkurzony. Jeżeli my umiemy pomiędzy sobą rozróżnić nastrój człowieka, uczymy się, kochani, rozróżniać nastrój pszczół.